Ojej, przypomnienie o relaksie, bardzo się stresuję. Nie wiem dlaczego. Dlaczego?
<laughs> Co?
<laughs> Nie wiem, zegarek mi powiedział, że mam się odstresować, a jest 23 godzina prawie, gdzie jedziemy.
Może jesteś podniecona? <laughs>
Daleko mamy.
Jedziemy.
Jedziemy, zobaczymy zaraz po co. Dzień dobry, kochanie, gdzie tam biegasz tak z tą szczotką, szufelką? Co to za sprzątanie w ogóle się tutaj dzieje?
No sprzątaniem będziemy robili wielki unboxing.
Tak.
Przyszło skrzydło, przyszło wing.
No, wing
Wing from USA.
do Kitty, Kitty Z.
Kitty Z. No.
<laughs>
A Kitty Z musimy powiedzieć, że musimy ją naprawić, bo po założeniu gwintu jest zepsuta. Charakterystyka tego zawieszenia totalnie nam nie pasuje. Powinnaś profesjonalnie opowiedzieć, czemu tak jest. Dawaj, przejmę telefon w drugą stronę i cię ogram.
Tak, ale nie, co chciałam powiedzieć, że ten odcinek pewnie będzie rozłożony dość mocno w czasie, bo pewnie wszystkiego naraz nie zrobimy.
Aha, no tak. Teraz zaczęły się nam wakacje.
Zaczęły się wakacje i zaczął się sezon zetkowy.
Upalania zetek.
Tak, więc zacznijmy od tego spoilera, proszę, bo ja już nie mogę spać, już tuptam nogami od roku. Gdzie od roku? 2 lata!
Wyjęliśmy go z pudełka nie do końca, bo on jest w jakiejś folii takiej męczącej.
Nie, ja go nie widziałam w ogóle, więc 2 lata czekania.
Ja też nie.
Historia ze spoilerem jest bardzo długa.
No. Długa, długa. Producent ciągle, no.
Kupcia błagałam już od 2 lat, żeby mi zamówił. No i zamówił pierwszy raz po pół roku jakoś. No i ten spoiler miał i szedł, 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 nie wiadomo.
Tak. Pół roku nie doszedł, kasę za niego zwrócili. Był taki sam, ale nie wiem czemu był dwa razy droższy.
Później jeszcze raz. Później jeszcze raz był zamówiony i też się nie udało i cały czas były jakieś dziwne historie i nie mogłam go nigdzie znaleźć już później.
Tak.
Więc było szukania i szukania, aż w końcu się udało.
No to idziemy, no jest u nas w biurze.
Tak, weźmy go na zewnątrz i ja się strasznie stresuję i strasznie się boję. Może tego po mnie nie widać, ale żadnego innego spoilera nie chciałam. To było moje takie marzenie, taki pierwszy strzał 3 lata temu.
Marzenie z dzieciństwa takie twoje było.
Nie, 3 lata temu mówię, tak, to jest taki spoiler, tylko taki chcę, żadnego innego.
Zetka ze spoilerem. Ciekawe, czy dobry model wysłali w ogóle, tak z ciekawości.
Więc jak się okaże, że to jest w ogóle masakra albo nie ten, to się załamię i w ogóle sprzedam zetkę.
Nie ten. No <laughs> nie tam prawie go z pudełka nam się ostatnio udało wyjąć.
<laughs>
Dobra, tutaj już pozamiatane.
Nie, nie udało się, więc jeżeli chodzi o reakcję, to będzie to pierwsza reakcja moja.
Znaczy no z kartonu nie udało się go wyjąć, bo strasznie mocno zafoliowany był.
Tak, więc gdzieś on tutaj jest w tym gąszczu. A i tak tutaj nawet czysto jest.
No kurczę.
Tu jest za skuterkami.
Nie było nas 6 dni, to chłopaki posprzątali. A tu jest, a przy tym najnowszym skuterku, którym boję się jeździć jeszcze.
To jest lekki czy ciężki?
Ciężki.
Tak?
No pudełko jest od niego ze dwa razy cięższe. Tu jest skuterkiem schowany.
To będzie mocne dociążenie tyłu. To będzie trzeba mu mocy dodać na takie spoilery.
No to dobrze, no bo... No to tylko turbo.
No wiadomo. To już był odcinek. Ale ciemno tutaj.
Jak w dupie murzyna.
Dobra, chodźmy na zewnątrz. Ej, dajesz radę dźwignąć go.
Czekaliśmy z tym unboxingiem bardzo długo. A to trochę tak z lenistwa, bo on w takiej folii jest wsadzony.
To może ja, może ja, może ja.
Tak? Czekaj, to się odwinę, żeś sobie krzywdy nie zrobiła.
Mhm. Nie no, możesz mi pomóc.
Co to jakieś pozdrowienia od widza?
Nie, to nie są pozdrowienia.
Ship to, dobra, to że po Stanach, że było wysyłane.
Dobra, nieważne.
Packing ship. To ja cię będę nagrywał.
Aż mi się gorąco zrobiło. A czemu mnie? No dobra.
No bo ty chcesz sama to zrobić. O tak jak go wcześniej żeśmy go już otworzyli, a teraz z folii to sama rwi.
Ale
O tu jeszcze jakieś napisy masz amerykańskie.
ja się boję. Boję się, że go upuszczę. Aż mi gorąco się z wrażenia.
Basia opuści, Coobcio się spuści i będzie dobrze.
Z wrażenia się... Z wrażenia się...
Adidas jesteś dzisiaj.
Nie no, ciemno to. Z wrażenia się rozbiorę.
Ja z technicznych rzeczy powiem, że na pewno będziemy z tyłu zakładali większe sprężyny do tego gwintu. Jest coś do cięcia? No żeśmy... Co?
<laughs>
No ładny, czarny. Ja go trzeba tam no, pod kolor pomalować, okleić czy coś. Nożyk może wezmę, ale nie mam w garażu noży.
Tak, chciałam powiedzieć, że niestety miał być spoiler karbonowy, ale dostać taki spoiler karbonowy już niestety nie udało się.
Więc mam same ostrza. Sobie przegryzę to. A, tak odczepiłaś.
Tak. Więc miał być karbon, ale karbon nie chciał, nie mógł przyjść tyle czasu, wycofali go z produkcji, więc nie jest karbonowy i nie wiem, czy są jakieś magiczne sposoby, żeby tą jedną deskę, półkę jakimś karbonem okleić czy czymś. Może
Kurde, odgryzę to jak pępowiny się odgryza.
tam powinno. Żeby go nie połamać.
Ciężki? O kurde, jeszcze coś tam go trzyma. Dobra, nożyk weźmiemy.
Ty, on jest dwuczęściowy?
Co? Tak, dwuczęściowy jest, chyba że się rozkompletował.
O kurna. Miał być jednoczęściowy.
Tak?
No, tak.
Two piece, motherfucker.
Znaczy ja zawsze chciałam tu pisa, ale chyba się zepsuł.
No to ma... Four piece, two piece. Ciągnij. O, czekaj, czekaj.
Fajna folia bąbelkowa, tylko mokra.
To z Ameryki, no, najwyższej klasy. W Europie całej takiej nie ma.
No. No.
Szarpałby.
Dobra, ja już tu dam radę wyjąć go, wiesz?
Tak się wydaje.
Weź go w dół.
Aha.
Czy nie?
Nie.
To może w górę, czekaj.
Oj, nie idzie nam to coś, kochanie. Miało być takie piękne w ogóle.
Miał być piękny unboxing, a...
A wyszedł fiut.
Ej, ale to naprawdę to są dwie części.
Wydaje się.
No, kurna.
No, bo, o, śrubka nawet jakaś jest. Dobra, kotka potrzebuje drugiej ręki. Utnę to w cholerę. Wait for me here. Idę po kosinkę. Cześć. Mam nóż.
To ja już go rozparciągnęłam.
Cześć, stój, stój. Z takimi szponami. No widzisz jakie. Sia. To idzie. Mógłbym na porodówce pracować i ciąć pępowinę.
Mógłbyś być chirurgiem.
Tak.
Co ty z tą pępowiną masz?
Pępkowe.
No to jest jeszcze druga folia.
No połóż go na tą tekturkę. Ciężki? A nie dasz rady?
Wiesz co, może na tę folię walniemy go.
Nie, na pudełko go dawaj, dajesz.
Ja się boję, on jest rozparcelowany.
Co, izba jakaś celna go tam rozparcelowywała, czy co? No kładź go na to, kochanie, o tak o.
Nie.
Ja nożem go przytnę.
Aha.
O tak. O tak, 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 tak go połóż, odwrotnie. O 90, o tak, prawie tak dobrze. Co to jest? Duraflex. Duraflex, czyli co to jest za materiał Duraflex? To jest brudno upieprzone w oleju. To ja może ci coś tu natnę.
No to tnij, no.
Może z tamtej strony. O, dawaj, z tej strony zrobimy, to nie będziemy oryginalnej folii. Będziesz miała na pamiątkę, później na ścianę to powiesimy. Z tej strony go otwórzmy.
Tylko go nie potnij, uważaj.
Wiem, dobra, to ja to w dwie ręce wezmę, masz to nagrywać. Ja nie rozumiem. Tak, utniemy. Chciałem ładnie to zrobić, ale...
A wyszło jak zawsze.
Śmierdzi żywicą. Czy włóknem szklanym. A, karbon ciekaw jestem, czym by śmierdział. Dobra. Jak to spasowane będzie? A to nie wiadomo, ale trochę tam budę się klepnie.
<laughs> Nie będzie w ogóle. Nie wiem, kto to nam zrobi, kto nam to założy.
Trochę tu się szlifnie. Znaczy nie poszukaj, bo to jest duża rzecz blacharsko. Dla blacharza.
Jak macie jakieś pomysły, kto takie rzeczy robi, to
Bo z reguły te tuningowe wozy to muszą być po dużym dzwonach i wiem, że tylko do takich wtedy to wszystko dobrze pasuje. O, to już mamy zdjęte.
jakieś wiązania widzę, czy jakieś łączenie widzę.
Wiązania chemiczne. Ale zabezpieczone naprawdę jest, trzeba przyznać.
On i tak będzie do oklejenia, ale właśnie
Do kitowania najpierw trzeba go wstępnie wykitować to wszystko.
tą górną półkę chciałam właśnie, żeby ta górna półka była karbonowa, a boki zostawić sobie folią okleić w kolor samochodu. Oczywiście nie takiego.
To wszystko trzeba, wiesz, kochanie, podkładem zrobić, polakierować, wyrównać.
Wiem, wiem. Jasna sprawa.
Co, ściągamy?
No tak, tylko poczekaj, to może ja go...
To nagramy ściągniętego, albo wyjmę ci to.
No, wyjmij, poczekaj.
O nie, dobra, to trzeba wyjąć folię, tą drugą.
Tak, poczekaj, pomału. Nie nagrywam, bo nie dam rady. Smutne wieści.
Tak, tutaj nie doszpachlowali go w serii. Widzisz? A nie, on se pękł se troszkę, kurde.
O kurwa.
A to się dokituje. Cały z takiego kitongu jest. <clears throat>
Tutaj jest pęknięty, no.
No a jest troszkę, czyli coś tam w pudełku masz dobrze zabezpieczone, troszkę latał. A do przymiarki się nadaje. Pewno i tak go trzeba będzie łamać, żeby go do karoserii dopasować.
Tutaj coś jest.
On jest wszczepiony, wiesz? Może on się w ogóle złamał tutaj w podróży.
A może być? Tak, on ten złamał w podróży.
Bo on miał być właśnie jednoczęściowy, nie? Czy jego się tutaj jakoś łączy?
A, że tutaj... A tutaj ma gwinty, trzeba go przykręcić. Czego... A, dobra, bo tu śrubek nie ma. Najpierw się przykręca blachę do tego się najpierw przykręca, a później to się przykręca do tego. Czyli musimy go tu wykręcić i ogarnąć sobie tutaj trzy wkręciki. Dobra, to na razie można...
A z drugiej strony da się go wykręcić?
Tak, dwie śrubki tam ma.
Aha, a tutaj nie ma śrubek?
Nie ma. A wykonanie takie, kurde, bym powiedział, faktalne. Ale to się wykituje wszystko. Kilogram kitu się da, to się podrówna wszystko. Na razie może sobie tutaj my damy dwa wkręty, żeby zobaczyć, przymierzyć, jak to tam będzie wyglądało. A jak on z spodu wygląda? O, takie coś.
No tu jest, kurde.
Troszkę mu się pękło, no.
Niedobrze.
A to koniec to jest włókno węgl, to szklane, to i tak cały czas takie popękane będzie. To nie ma się co tym przejmować. A i tu masz śrubki od razu, widzisz gwinty, żeby w budzie robić dziury i żeby go tam wsadzić. Tylko ciekaw jestem, kurde, jak to się robi. Czy kitu się kładzie tutaj jakieś 2, 3, 4 cm, żeby tak do budy dopasować? No nie wiem, to już jakiś blacharz lakiernik musi to robić. <clears throat> Dobra, zrobimy go, skręcimy go w całość. Na razie, czyli weźmiemy wkręty. No dobra, bierzemy się za rozkręcanie, skręcanie tego. To widać, że chyba to było nitowane czy coś, ale generalnie tak chciałem z góry powiedzieć, że no jakość tego amerykańskiego elementu to jest tak spierdolone gówno zjebane, że w ogóle się na to patrzeć nie da. Zobacz, tutaj sobie docierali, żeby jakieś tam kształty trzymały, tu przetarli na przykład dziurę na wylot. Tutaj jakiś kit też nie dorobiony. No bardzo dużo takiej, tutaj jakieś tam włosy upierdzielone, tu znowu jakiś tam kit niedotarty dziury, znowu dziury. Tu jakaś tam dziura na wylot, tutaj coś tam jakieś tam rozwarstwione.
No najgorsze to jest tutaj.
No to tam wiesz, to troszkę się papierko da kitu i będzie się trzymało. <clears throat> Tutaj też jak się na to patrzysz, zobacz, wszędzie taka, widzisz, kit szpachiel. Tam w tamtą stronę jak idziesz.
Tu jest dziura.
Tak, to jest dziura. Tutaj masz wszędzie też takie dziury, widzisz, blaki. No, żeby to wyrównać, no to trzeba, mówię, parę kilogramów kitu nałożyć. Najgorsze, o tutaj jest też dramat, kurwa, jakie takie szorstkie badziewie. Terrible! To po prostu, no... Nie wiem, jak takie części powinny wyglądać, no ale no, słabo to wygląda. To, co to odkręciłem, zobacz, tu jakieś, kurde, też dziury, jakieś takie braki. Ja pierdzie. Co tu się dzieje? Najgorszy Chińczyk nawet tak fatalnie elementów nie robi, jak tutaj. Jakaś kurde, skąd to w ogóle jest? Z Ameryki Z1? Nie wiem, z jakiej to strony było zamawiane. Jakieś strony z tymi Body Kids.
Jakiś body kits.
Scheiß Kids. Scheiß for Kids. Zaraz to troszeczkę naprawimy. Odwiercimy te nity, wyprostujemy ten kawałek i to na nowo to badziewko znitujemy. No ale... O.
Pogięło się.
Tak.
Przykładamy to, położymy to na moich rękach.
Lub weźmy...
Kurde, jakiś kit w środku. Hałasuje.
Wiesz co, jakieś tam są paprochy są w środku chyba.
Tak, dobra, położymy to na moich łapach, bo to się kładzie na seryjny spoilerek, czy na co?
Nie, ściągać. O kurna, jaki wielki.
Dobrze myślisz? Teraz go naprostujemy, naprawimy i przymierzymy. Położymy jakiś kocyk i zobaczymy, jak ten
Dobra. Ale giant.
badziew z Ameryki wygląda, jak to jest spasowany.
Ogrom. No.
Patrz, zobacz, tu coś, co im się nie przykleiło do końca.
Nie widzę.
Chińskie rączki nie dopnę. Z moich oczu kręć.
Zasłoniłeś. No, zasłoniłeś mi.
Z moich oczu kręć. Z moich oczu. Tu są moje oczy, tu.
Nic.
Tu gdzie mój palec.
No nic nie widzę, kochanie. No, takie łapki.
Widzisz jaki badziewik? Przytrzymaj tego spoilera, tak jak spoiler trzymaj. A ja pokażę, co to jest spierdzielone. W ogóle nie doklejone to jest do końca. Nie wiem, jak to pokazać. Ale co odstają takie elementy po 2 cm, że nie dopchnięte są te żywice. Ale pokażę, jakie to duże.
To taki uśmiech przed łzy, nie?
No wiem, no bo kochani, takie rzeczy to jest takie no największe możliwe takie spierdolenie samochodu, takie po prostu, o Jezu. Jak samochód jest z 5 przystanków składany, jakiś, nie wiem, tu brakuje jakiejś szpachli, raczej 5-centymetrowej kreski, jakiś dach jest mocno pofalowany, podłoga, no to takimi główienkami to się wyrównuje i tam kitu podkładek dokłada. No dobra, no spróbujemy coś z tego zrobić, żeby do zdrowego wozu takie badziewko wpierdzielić. Dobra.
Psujesz?
Tak, znaczy wiesz co, muszę to popsuć, żeby to wyprostować. A większego wiertła muszę chyba wziąć. Dobra, i to powiększę. Dobra. Trzeba nity porozwiercać. To muszę wyprostować ładnie młoteczkiem. Później damy 3 nowe nity i poskręcamy to tak, jak być powinno.
Operacja na żywym sercu.
Tak.
Żywe, bo z żywicy.
Tak, tutaj mamy z Lidelka. Tylko nie wiem, jak to się otwiera. O, tak się to otwiera. Co tutaj to było? Może być to. Ale ciasno w dziurkę wchodzi tak, jak lubimy. O! Tutaj coś w tą dziurkę nie chce wejść. Cieńszego nita będę musiał dać. Dobra. Tego na siłę musimy wpierdzielić, będzie dobrze. W aluminiowe dziurki wejdzie? Wejdzie, elegancko. Dobra. Barbarko. O.
Kurde, ta szparka jest ciaśniejsza.
Co to za sprzęt jest?
I to jest nitownica, to się tam przyciska, to tam przyciąga i coś tam robi, że to się trzyma. Nitownica, kotku.
Mhm.
Jesteśmy gotowi, żeby to ładnie wszystko spasować, to może wszystkie trzy naraz wsadzę. O, ciach.
Będzie strzał?
Strzał z bicza. Już wchodzą, dziurki się już rozrobiły. O, jedno poszło.
Och.
Kurde, jak ładnie weszło.
Głośno.
No, nie wiedziałem, że będzie tak głośno.
Może ci go przytrzymać, żeby go nie...
Nie, to mi wszystko już to pasuje. O, zacznę od tego, bo ten mi ciaśnie wchodził. Tego dobiję tym. Coś on nie chce z nami współpracować. Może ten będzie troszeczkę cieńszy. Nie, coś za płytko wchodzi. Czego mi tylko tyle wchodzi, kochanie? Czy tam musiał być kawałek starego nita jeszcze? Spokojnie. Zaraz to utniemy, bo to tam się, widzisz, kruszy wszystko i pęka. Tego to może flair, bo tutaj, kurde, nam teraz pęk na pół. Ale to spokojnie tak ma być. Ja taką...
Może tego jednak nie nagrywajmy.
O, dobrze. Ten się trzyma. Trzyma się. Dobra, tą stronę mamy zrobioną. Tu się tylko to pęknięcie nadkituje. No to będzie ok. I teraz idziemy na drugą stronę. Raz chodziło. Jedna dziureczka. Druga. Ale tu jest tak cienko. Trzecia. Na wylot nie przyszło, nie. Dobra, idzie mam tą blaszkę na tą stronę, kotku. Zaraz będzie wszystko profesjonalnie naprawione. Relax. Strefa relaksu.
Mhm. Ja już mam strefę stresową.
Raz. To będę musiał jeszcze dziurę pogrubić. Tą też będę musiał coś pogrubić. Czy na siłę to wbijemy? Weszło. Nic na siłę, bez młotka.
Ja to nie mogę tego słuchać.
No kochanie.
Brzmi jak łamiące zęby.
No wszystko tam pęka.
Mm.
No tak to zrobione. A to też pęknie, może nie. Ten dobry, tu było więcej materiału.
Ja to w ogóle jestem uczulona na jakieś takie dźwięki.
Jak przy wypadku.
Nie, strasznie.
Głos łamanej kości.
O!
Zęba.
Dobra.
Kojarzy mi się z wyrwanym zębem. <laughs>
Tu mamy już to profesjonalnie zrobione.
Jak tak z korzeni jest wyciągany i takie... <laughs>
O Jezu. Jak zęby wyrywali, też tak jakby szczęka pękała.
No właśnie taki dźwięk był.
Dobra, to już się trzymam. Jeszcze to z tej strony nie robiłem pilnikiem, to pierdzielę, bo takie strasznie ostre rany tutaj są. Obrabiamy. Już wymaga to wyczyszczenia. Tutaj te otwory. Dobra. Uwaga na noże, żeby się nie skaleczyć, go położę tu. Spoiler w tej chwili będzie już profesjonalnie naprawiony.
Nie w tą stronę.
W tą. O nie!
<laughs> W tą.
Tu trzeba by jakąś dziurę będzie wyciął, że te nity z niego wypadały.
A to co tam wpadło?
No jakieś tam odwiercenia coś. Na pewno to tak było? Nie. Tak to musiało być, kochanie.
Nie. W drugą stronę.
Kurde.
W drugą, w drugą, dziubuś.
Nie.
Tak.
Może? A no tak.
Tak jak teraz.
O kurde. No przytrzymaj z tamtej strony.
Już.
Dobra. No tak wygląda, że to pasuje.
Nie, no dobrze jest.
Plus minus tam jakieś 2-3 cm.
Wiesz, tak na wizus fajnie wygląda kształtem.
Co?
Kształt ma fajny.
Kształt ładny ma, no.
Ale jest duży faktycznie.
I to ostatnia śrubeczka, to palcami lekko dokręcam. To i tak później trzeba to rozłożyć.
Na zdjęciach wyglądał na mniejszy.
<laughs>
<laughs> Na gotowych wozach.
O kurde, coś tu gwintu nie chce powchodzić.
Dobra, nagrywam. <laughs>
O, już wchodzi.
Co?
Chcę pasować.
Kawał skrzydła, co?
No taki widoczne to będzie, powiem, będzie się wyróżniało trochę z tłumu.
<laughs> Męsko to wygląda.
Wiesz, to te wszystkie pęknięcia, braki to trzeba będzie tam żywicą wylać wszystko. A resztę wykitować. Trzyma się nawet.
Może lepiej to przytrzymam ja.
Kij od szczotki wezmę, chcę się sam to...
To ja to przytrzymam, a ty możesz odejść.
Dobrze, odejdę z telefonem.
Nie wiem.
Będę patrzył oczyma telefonu. No ładnie, ja to widzę.
Jest cień szansy i nadziei, czy nie?
No jest, jest, spoko. No tylko trzeba dać to do kogoś, kto to ładnie dopieści. Może to obłożyć włóknem węglowym, no bo to jest tyle niedoróbek tego całego szajsu takiego.
A można takie rzeczy robić?
No pewnie. Ja bym to wszystko karbunem bym to opierdzielił, że te wszystkie takie niedoróbki.
Ale nie chodzi mi o folię, tylko
Bo tu widzisz, masz przetarcia wszędzie, na każdym elemencie masz jakieś takie braki materiału, druty jakieś tam wypękane i tak dalej, że no jakość tego jest dramat po prostu. I to wszystko myślałem, że obłożyć włóknem węglowym, że to wyrównało. Najpierw to wykitować, że to ładnie z zewnątrz wyglądało, później, że cały ten kit nie rozleciał się przy byle jakim dotknięciu, karbonem obłożyć. Czy to karbon, a to w kolorze nadwozia.
No taki miałam plan, ale w sumie no to...
Czy całe karbon?
Albo zrobić całe w karbon i potem ewentualnie się <laughs> zastanowić, no.
Okleić! Jest git.
Znaczy na pewno tą półkę chciałam w karbonie, nie?
Stań no do mnie bokiem. <laughs> No jeszcze raz tak. To było dobre. Masz dupa napisane na brzuchu.
Co?
A nie, myślałem tu.
Dwa na brzuchu?
Nie no spoko, kotku. No zamysł cały tego jest fajny. Wykonanie jest dramat tragiczne, spierdolone, chujowe, ale to wszystko da się wyprowadzić.
Znaczy wiesz, no ja i tak nie chcę do tego koloru samochodu, więc to też wiesz.
Mhm. Mhm. O, to już zdradza, że będzie jakiś inny kolor samochodu?
Tak, mam nawet próbniki, ale nie będę pokazywać, niech zostanie to do końca niespodzianką.
O, w dupę, ja to muszę sprawdzić.
Coobcio.
Dobrze jest. No tutaj trzeba już troszeczkę tam podkitować, jakąś tam żywiczką wylać, bo to się porozłaziwało.
To nie odpadnie w trakcie jazdy.
Może, bo to się tylko trzyma na te trzy nity, z czego się zewnętrzne nie trzymają.
Żeby nie było, że jak pojadę na niemiecką autostradę i będę chciała dwie paki przycisnąć, czy mi to nie odpadnie.
A jak stówy nie będziesz przekraczać, to da radę, mi się wydaje. Odpadnie, ale to ja ci ustawię ogranicznik prędkości w komputerze na 140 na godzinę i już.
Ej!
Problem z głowy. Na wszystko są jakieś rozwiązania.
Nie chcę kagańca.
Tu też jakaś dziura i tam jakaś tam dziura. No dobra, no to tak kurde, no też całe to podziwiamy, no taki zadziornie ten wóz z tym wygląda, powiem ci szczerze.
Chyba nikt takiego w Polsce nie ma.
No nie, takiego dużego nie.
Znaczy takiego tego, przynajmniej nie widziałam. Bo było dużo podobnych, tylko że one miały płaską tutaj tą, wiesz,
Mhm. Aha.
tą półkę i tu były płaskie, a ten ma tutaj takie fajne przetłoczenia, żeby się miała gdzie woda zbierać.
A ma takie... Tak.
<laughs> Ale wóz tak stoi cały czas w garażu.
Tak ma takie przytłoczenia, no.
No, bo podobny był Veilside, ale z Veilside'a był on z taką płaską półą, on był chyba jeszcze nawet większy, wiesz?
Nie, to taka profilowana fajniejsza jest.
A mi się właśnie podobało to, dlatego się uparłam, że to jest takie na przetłoczenia i to mi się podobało.
Żywicą się to emalinium, co ja robiłem, jeszcze dodatkowo podkleja, wzmocni i będzie spoko. No dobra, takie coś mamy.
To ty, kochanie, tak mi tutaj trzymaj, a ja wejdę do środka i zobaczę... Przepraszam, zobaczę, czy w ogóle będę coś widziała przez tylną szybę.
No właśnie, bo niewątpliwą zaletą tych spoilerów jest poza tym, że w Zetce prawie z tyłu nic nie widać, to dzięki temu może wreszcie nic nie będzie widać.
O God, dobra. Czekaj, wchodzę. Wiesz co? Widzę folię bąbelkową.
O, czyli to coś będzie widać moją rękę?
Tak.
No to dobrze jest, to wystarczy.
Poczekaj, jeszcze się tutaj odwrócę i spróbuję zrobić zdjęcie.
No ja teraz nagram swoje wrażenia, Basia tam trzyma. Chcę właśnie po...
To tak będę trzymała, żeby mnie nie było widać.
Dobrze, to są takie pomysły, jak to właśnie... O, z tej strony wygląda kozacko, powiem szczerze. Yo. <laughs> Tak bardzo nie zasłania, spoko jest. Nie no, nie ma, nie no, no tak potężnie to wygląda, spoko kochanie. No z tej strony naprawdę mi się to nawet podoba. Wiem, że to jest takie, no dla mnie to jest takie mega psucie, rozpierdzielanie samochodu, a na złomie może jakąś klapę drugą się dorwie, żeby tej nie pruć i do niej się to przymocuje na stałe. Już miała dwie klapy. Nie, stąd wygląda to tak, no srogo. Tu Basia już wyjęła w tej chwili karbony wzmacniające całą konstrukcję.
Ale tych nie pokazuję. Nie ale to mogę.
<laughs> Karbon. No,
Ej, ten jest fajny kolor, patrz, jest taki błyszczący.
błyszczący karbon, a to nie karbon.
Nie, ale fajnie wygląda, nie?
Mhm, no, taki żuczek. Gnojownik.
Taki trochę wygląda jak kolor z twojej M-ki poprzedniej, bo ma takie fioletowe te.
Mhm, identyczny. No, identyczny powiedział. To jest taki ala prawdziwy karbon. Jak taki spoiler w prawdziwym ala karbonie będzie wyglądał? Elegancko.
Nie no, ja chciałam tutaj tą półkę w karbonie, nie?
Tak, no półkę w karbonie, a to w kolorze nadwozia.
No, a to w kolor.
Mhm. Dobra, nie dotykajmy, bo to popęka wszystko.
No właśnie, ja się to jeszcze obieram.